Siemano, buongiorno, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dziesiątego maja dwudziestego drugiego roku. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia, przynajmniej w Polsce. I zaczynamy od małych wyjaśnień propos ostatniego odcinka. Bo tu w komentarzach pojawiła się pewna dyskusja. Oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze, nawet za te złośliwe, o, jeśli chodzi o wymowę. iDrop, A-drop. Oczywiście dziękuję, chociaż nic nie wnoszą. I, i gdzie ta dyskusja? Gdzieś tu była na końcu. O właśnie, właśnie, właśnie. Z Old Gears Cars. Old Gear Cars. Dziękuję za dyskusję, dziękuję za uwagi. <clears throat> Tak więc chodzi właśnie o tą bramę, kiedy zostanie uruchomiona. <clears throat> Już to znajduję. No to jeśli że to sugestia, to myślę, że warto to podkreślić, a nie podawać jako stwierdzenie. Teraz właśnie wcześniej usłyszałem o tym kilkudniowym opóźnieniu bridge'a, ale to było dawno, a ostatnio, czyli od paru miesięcy słyszałem, że ma ruszyć normalnie wraz ze startem sieci, bo jest już gotowy. To jest mega istotna kwestia z mojego punktu widzenia, bo wtedy sku-, skupowanie heksa, byle tylko mieć co-, cokolwiek na swojej sieci, nie ma większego sensu. Jeśli będziemy mogli wszystko bridge'ować od razu, to wystarczy przygotować kapitał na, na Ethereum i trzy, dwa, jeden start i kupujemy co chcemy. Mam nadzieję, że będzie para P E T H z Pulse i P L S X. Oczywiście ja to odpisałem, że myślę, że mimo, mimo wszystko warto gromadzić dla darmowej kopii, czyli że mimo wszystko warto gromadzić heksy czy tam inne kryptowaluty liczebne na swoich portfelach na sieci Ethereum, żeby po snapshocie mieć tu i tu. I druga sprawa, bo tutaj właśnie była dyskusja o to, jakie będzie opóźnienie, jeśli chodzi o most między siecią Ethereum a siecią Pulsechain. Ja tu chyba w tym filmiku stwierdziłem, że może to być do dwóch tygodni, bo w pewnym artykule przeczytałem, że będzie to podzielone na trzy etapy, czyli tym trzecim etapem miało być właśnie uruchomienie mostu. Tutaj kolega sugeruje, że, będzie, że ten most będzie od razu po starcie sieci, wraz ze startem sieci będzie most. A dzisiaj xgrosz nagrał film na swoim kanale. Film pod tytułem Dzień pierwszy sieci Pulsechain, strategia wracamy do long, wracamy z, longowań, z, long, z longami. Posłuchajmy, co mówi o tym moście.
To mm, będzie bridge. I tutaj macie coś takiego jak bridge, który będzie stworzony. I tu na tym bridge'u, na tym pomoście pomiędzy siecią Ethereum a siecią Pulsechain będzie można przesłać swoje Ethereum po to, by cokolwiek zrobić później na sieci Pulsechain z tymi środkami. Teraz jest e, wiele osób, które wiedzą o tym i mówiliśmy o tym, że prawdopodobnie sieć Pulsechain wystartuje, a ten bridge wystartuje jakieś dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin po starcie sieci Pulsechain. A więc handel na sieci Pulsechain dla nas wszystkich zacznie się, co już jesteśmy tam na sieci, zacznie się prędzej. To znaczy dla wszystkich się zacznie, bo wszyscy dostaną swoje kopie, więc nawet jak nie masz tokenów Pulsechain, dostaniesz kopię.
e, swoich innych tokenów na sieci Pulsechain i, mo-, i prawdopodobnie będziemy próbować je wymieniać, na spekulować, co będzie lepsze, co gorsze i będziemy próbować tam handlować.
Tak więc widzicie, xgrosz uważa, że most będzie opóźniony o dobę lub o dwie doby. A w przeciągu tych pierwszych dwóch dób, od kiedy ruszy sieć Pulsechain, będziemy mogli sobie spekulować między tokenami, które już tam będą na tej sieci Pulsechain, czyli tymi, które otrzymamy za poświęcenie i tymi, które otrzymamy ze snapshotu. Tak więc zdania są podzielone. Ja troszkę to opóźniłem, mówiąc w filmiku, że to będzie dwa tygodnie. Nawet może być opóźniony ten most. Kolega Old Gears Cars uważa, że ruszy od razu, a xgrosz uważa, że będzie to te dwa dni po starcie sieci. Dopiero będzie ten most między siecią Ethereum a siecią Pulsechain. Pulse, Pulse Sacrifice. Właśnie tu chciałem wam pokazać, że również powstaje projekt. Mówiłem o nim wcześniej. pulseLN. pulseLN to jest most między siecią Pulsechain a siecią Lightning Network B T C. I na tą można aktualnie poświęcać swoje tokeny. Ale to już musicie sami sobie poczytać, zostawię wam link. Też wygląda to bardzo atrakcyjnie. Możliwość wymiany bezpośrednio pulsów na Bitcoina, czy przesłanie między tymi jakby sieciami, czy swapowanie Bitcoina do Pulsa i Pulsa do Bitcoina. Też fajna opcja. Fajny pomysł. Dlatego zostawię wam link, poczytajcie sobie o tym projekcie. Jeśli chcecie, to poświęćcie. Jeśli nie, to po prostu w przyszłości, jak już ruszy, będziecie mogli z tego skorzystać. To jest taki jakby swap między tymi sieciami Lightning Network B T C a Pulsechain. Ale do czego wracam? Dziękuję oczywiście za, za wszystkie komentarze. O to chodzi, żebyśmy wnosili coś. Dziękuję również za te pozytywne, za te negatywne. Wszystkie mają znaczenie. A co chciałem dzisiaj wam pokazać? Oczywiście polecam film xgrosza, zostawię wam link, oczywiście pod każdym filmem zostawiam link do kanału xgrosza, do jego Twittera. Oczywiście chciałem wam dzisiaj pokazać, co tam Richard Heart na wywojował, bo sporo, bo sporo się działo w ostatnim czasie. Oczywiście Luna poleciała na dno, bym to powiedział. Luna zleciała poniżej trzydziestu dolarów, co oczywiście pozwoliło Rafał, Rafałowi Zaorskiemu zamknąć swoją pozycję. On zamknął dużo wcześniej, powyżej pięćdziesięciu dolarów Lunę, ale taki miał cel, dziesięć milionów dolarów, wyciągnął z giełdy, pozamykał swoje akcje, podziękował, dzięki, cześć. Tymczasem Richard informuje nas, że on to przewidział. Oczywiście, rozumiecie, nie, nie rozumiecie, o co chodzi.
Tutaj właśnie mówi, że jeśli zdeponujesz dwa rodzaje E T H stabilnych, na E T H stabilnych monet do puli, aby wypróbować, aby spróbować uzyskać zysk, a jeden się nie powiedzie, rynek wymieni wszystkie twoje dobre monety na te złe, pozostawiając ci te bezwartościowe. To, co wydawało się konserwatywne, może doprowadzić do całkowitego zniszczenia. Oczywiście Ri-, e, Richard mówi tutaj, że przewidział krach Luny. <clears throat> Tutaj kolejny post. <clears throat> Właśnie to jest właśnie to. Czyli jakby wrócił do swojego posta z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przewidział, że w ten sposób, czyli zabezpieczenie, zabezpieczenie bym powiedział Luny, tokena stablecoina opartego na Lunie, czyli U S T, o-, o-, oparcie go po-, poprzez dokupywanie Bitcoina, czyli zabezpieczenie tego U S T poprzez Bitcoina jest złe. I tak samo uważał Rafał Zaorski, uważał, że to Ponzi, shortował i wygrał. Zobaczymy, czy się jeszcze podniesie Luna, bo dzisiaj Dekwon miał, dodał post na Twitterze, że przedstawi plan ratowania Luny, czy coś w tym rodzaju. Ale idźmy dalej. Dzisiaj Richard, y, będzie miał transmisję. Zobaczmy, ile zostało do niej. Live'a będzie miał za godzinę. Richard. Zobaczymy, co powie. Może poda dokładną datę startu sieci, bo już jest blisko. <clears throat> Możecie zobaczyć to tutaj. To jest Twitter, oficjalny Twitter e, dokumentu, który powstaje na temat Ryśka. The Highest of Stakes Movie. Ponieważ Richard Heart wkrótce rozpocznie wielką rzecz, to chcielibyśmy przez siedem dni z rzędu przedstawić zwiastuny wideo. Niepublikowane wcześniej zwiastuny wideo dotyczące tego dokumentu o Ri-, Richardzie. Potrzeba dwa tysiące polubień i odblokowujemy, rozpoczynając jutro maraton. Oczywiście już zebrali dwa tysiące polubień i tutaj skomentował to Richard. Bo dość wymowny jego tweet. Tak, to nie wskazuje na czas uruchomienia i lubię zawartość. Tak coś sugeruje, że coś się za tym może kryć, że tutaj przez siedem dni oni będą to u-, udostępniać, tweety tego dokumentu, a tutaj Richard napisał, że to nie przedstawia czasu startu sieci, więc może być pod tym ukryta informacja. Oby, oby, no czym szybciej, tym lepiej. Tak więc co jeszcze? Dzisiaj oglądamy live'a Ryśka na jego kanale na YouTube. Zostawię wam linki. I czekamy na więcej informacji. Oczywiście jeszcze raz wracam tutaj do tego poprzedniego mojego nagrania, do tej bramy, bo oczywiście z bramą jest dużo więcej pytań. Ja wiem, że wy tutaj zadajecie, ale nie znam odpowiedzi na każde z waszych pytań jeszcze. Wszyscy się staramy doinformować, jak to będzie z tokenami, tymi stablecoinami po jednej i po drugiej stronie. Czy od razu jak z-, będziemy Jak prześlemy te tokeny, to jest też problem, bo znamy ich cenę na sieci E T H, ale nie znamy ich wartości na sieci Pulsechain i odwrotnie. Tak więc dużo się wyjaśni, dużo się wyjaśni. Myślę, że ta pierwsza doba, ta druga doba, jak uważa xgrosz, na to, żeby się to wszystko już tam troszkę ustabilizowało na sieci Pulsechain na starcie i wtedy wejdzie ta brama <clears throat> wymiany i będziemy wszyscy dopiero poznawać te wszystkie ceny i ten cały system gry. Póki co dziękuję jeszcze raz za wszystkie komentarze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Oglądamy dzisiaj live'a u Ryśka, oglądamy filmik u xgrosza i śledzimy ich konta. Czekamy na więcej informacji. Polecam grupę polską Hexmisja na Telegramie i ogólną grupę PulseX, która liczy ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Cześć, do usłyszenia.